Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Kontynuujemy serowy temat. Jestem na fali. No, po degustacji dziugasów jest ten niedosyt, ale wyciągam asa z lodówki. A jak otwiera się lodówkę ostatnio, to jest aromat, więc żeby się go pozbyć, dzisiaj Romadur, dawno niewidziany, tym razem wersja z chili. Słuchajcie, byliśmy 28 grudnia w Ostrawie, w Czechach. Kupowałem ten serek i ma datę przydatności 4 stycznia, co jest grane. Brak pasteryzacji. Wiem, że przy olomouckich jest 3 tygodnie, no ale tutaj to jest kwestia tygodnia od zakupu, więc następnym razem, jak będę w Czechach, muszę zobaczyć, co się dzieje z tymi romadurami, jakie one mają terminy przydatności, bo w tym momencie spożywam go jeden dzień po dacie przydatności, dzisiaj 5 stycznia. Oczywiście zupełnie to nie wpłynie na smak i aromat, bo trzymany w lodówce. A jak smakuje wersja z chili? Pewnie już jak będziecie oglądać ten materiał, to ukazał się też wideomateriał z Ostrawy, gdzie jemy, albo ja właściwie jem piwny syr. Ten prawdziwy piwny syr podawany z różnymi składnikami, z odrobiną piwa. To wszystko trzeba na talerzu wymieszać i to się spożywa. Gdzie głównym, właśnie się zastanawiałem, co jest głównym składnikiem, jakiego typu ser. Tak, okazało się, że jest to właśnie Romadur, największy czeski śmierdziuch. Tak wygląda Romadur z chili. Bardzo elegancko. No to jest tak, taki batonik i wow, bardzo intensywnie pachnie. Czuć chili, czuć tą paprykę. Jak najbardziej, <laughs> ale ta papryka jest skąpana w tym aromacie izowalerianowym. No naprawdę bardzo, bardzo intensywny. Olomouckie to jest co najwyżej 50% intensywności aromatu czeskiego Romadura. Tak, bardzo pięknie się prezentuje w środku. Konsystencja zbita, bardzo gładki. Fajnie to wygląda. I dziab na zdrowie. Bardzo sprężysty.
Ta konsystencja jest naprawdę świeża. Myślę, że spokojnie mógłby jeszcze dłużej poleżakować. Chili jest jak najbardziej wyczuwalne. Na razie jeszcze mnie nie atakuje swoją ostrością. Czuję bardziej paprykę niż pikantność. Albo inaczej, taką pikantność lekkiej papryki chili. No na pewno nie jest to nic, co pali. Biorę drugiego kęsa. Ser jest średnio słony. Na pewno jest bardziej intensywny aromat niż smak. W smaku, tak jak mówię, sprężystość, fajna konsystencja, twardość. On wcale nie jest jakoś super miękki, żeby się rozpływał. Słoność średnia. Najbardziej w tym momencie wyczuwalnym charakterem jest po prostu ta pikantność. Średnia też, powiedzmy sobie. Średnia pikantność papryki chili. I szczerze mówiąc, jakoś warto oczywiście spróbować, koniecznie, jeżeli będziecie mieli okazję, spróbujcie. Natomiast ja już do wersji z chili nie wrócę. Jeżeli Romadur, to tylko w wersji oryginalnej. Mamy tam po prostu wtedy tą kompleksowy smak, niezaburzony przez poboczne rzeczy typu właśnie papryka chili. Tak więc Romadur zawsze na propsie, szczególnie jego aromat hardkorowy, ekstremalny. Natomiast wersja z chili taka niezobowiązująca. Aczkolwiek jakbyście podali ten ser osobie, która nigdy nie wąchała tego typu rzeczy, nie wie, o co chodzi, to spodziewajcie się ostrego, mocnego szoku. Tymczasem